Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na twoje życie. Mocna rozmowa.
Łukasz Nogaj, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj w naszym studiu dwóch gości, pan Dariusz Wójcik, radny Rady Miejskiej z Klubu Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pan Cezary Brymora, przewodniczący struktur radomskich Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie radny, czy nie czuje się pan trochę opuszczony politycznie w tym ostatnim tygodniu?
Absolutnie.
Czy macie państwo już kandydata na prezydenta miasta?
Mamy kandydatów na kandydatów, którzy jakby będą w styczniu podlegali takiej wewnętrznej ocenie i wtedy ten kandydat zostanie zaprezentowany.
Dlaczego dopiero w styczniu?
A dlatego, że Prawo i Sprawiedliwość ma taką strategię w Radomiu, że zawsze, jeżeli pan sięgnie do historii, jako ostatni przedstawiliśmy swojego kandydata.
Czyli to nie wynika z tego na przykład, jak niektórzy twierdzą, że posłowie Prawa i Sprawiedliwości z regionu radomskiego zaangażowali się teraz w inne sprawy centralne.
Nie, absolutnie nie. Absolutnie nie.
Okej. Panie przewodniczący, kiedy Polska dwa tysiące pięćdziesiąt ogłosi swojego kandydata na prezydenta i dlaczego będzie nim Cezary Brymora?
Panie redaktorze, na wszystko przyjdzie czas. Na pewno e, takie deklaracje i takie, taką prezentację kandydata zrobimy podczas jakiegoś, jakiejś dużej konferencji prasowej. Na pewno nie będzie to podczas wywiadu. I, i generalnie wyłonimy najlepszego kandydata, jakiego, jak, jaki w tym momencie będzie. Przedstawimy go. Mnie bardzo zależy, żeby pójść do tych wyborów dosyć szeroko, stworzyć listę również do Sejmiku Mazowsza, do Rady Miasta i do większości powiatów. Natomiast wychodząc z założenia, że wybory samorządowe są dosyć wyborami specyficznymi, nie chciałbym wchodzić specjalnie w jakieś urzędy gmin i tam będziemy wspierali swoich kandydatów, ale generalnie nie koncentrujemy się na tym, żeby wystawiać nam jakichś swoich kandydatów, tylko wspierać lokalnych działaczy, samorządowców.
Czy ta konferencja też odbędzie się w styczniu?
Tak, panie redaktorze, tak naprawdę do gdzieś koło piętnastego stycznia mamy podjąć ostateczne decyzje co do pewnych rzeczy i wtedy zaprezentujemy nasze listy na wszystkich szczeblach.
Nie czuje pan, że dajecie państwo miesiąc przewagi obecnemu prezydentowi, który już taką kandydaturę zgłosił?
Panie redaktorze, myślę, że obecnego prezydenta wszyscy znają i, i jakby mm, wiedzą, na co mogą liczyć, prawda? Natomiast my oczywiście pokażemy i my zdążymy, my będziemy przygotowani, my cały czas się przygotowujemy, bardzo mocno pracujemy i cały czas się przygotowujemy do tego, żeby nasza kampania była fajnie i rzeczowo zrobiona.
Panie radny, drugi argument na poparcie mojej tezy, że jest pan, czy może pan jest opuszczony politycznie. Jak pan głosował w sprawie budżetu na nowy rok?
Głosowałem przeciwko temu budżetowi jako jeden z nielicznych, dlatego że zabezpieczenie jeden procent budżetu na służbę zdrowia jest to no, sytuacją, która ten szpital pogrąża, a nie pomaga mu.
Jako jeden z nielicznych.
Jak wiemy, sprzęt w radomskim szpitalu w większości jest sprzętem wysłużonym i należałoby ten sprzęt wymienić, należałoby zadbać o to, żeby pacjenci mogli lepić, leczyć się w godnych warunkach, a w tej chwili to wygląda tak różnie. No i to jest jeden z powodów. Bardzo mało pieniędzy na kulturę, nie są zabezpieczone środki w budżecie miasta Radomia na wynagrodzenia do końca roku, chociaż oczywiście pewnie nie, nie zdarzy się tak, żeby pracownicy nie wzięli wynagrodzenia, ale gdyby teraz były zabezpieczone w stu procentach, to budżet nie zostałby poparty przez Regionalną Izbę Obrachunkową.
Ta sytuacja akurat powtarza się już któryś rok z kolei.
No tak, powtarza się któryś rok z kolei, na każdej sesji co miesiąc ten budżet jest y, zmieniany, poprawiany, nowelizowany.
Aczkolwiek więcej radnych z Prawa i Sprawiedliwości wstrzymało się od głosu niż to było w tamtym roku.
A nie było dyscypliny w, w klubie PiS i każdy zagłosował tak, jak uważa. No, myślę, że każdy odpowiada swoim sumieniu. Zresztą ten budżet przygotowany teraz jest budżetem, który będzie realizował nowy prezydent albo, albo ten prezydent, który może nie zmieni na początku w styczniu tego budżetu, ale już od lutego zacznie. A jeżeli to będzie kandydat yy, tak zwanej opozycji do pana prezydenta, to pewnie będzie budżet modyfikowany i zmieniany całkowicie. Na pewno zostaną przesunięte priorytety. Służba zdrowia to je, jest na pierwszym miejscu, bezpieczeństwo zdrowotne pacj- mieszkańców Radomia, pacjentów jest najważniejsze.
Panie przewodniczący, często mówi się o tym budżecie, że to jest budżet tymczasowy. Czy faktycznie coś się zmieni w trakcie roku, co będzie nam, co nam pozwoli bardziej optymistycznie patrzeć na tę sprawę?
Ja mam taką nadzieję, wie pan, ja bym się tutaj chciał zapytać, gdzie podziały się te wszystkie pieniądze ze składki zdrowotnej, które przez ostatni rok dzięki Polskiemu Ładowi zostały przez rząd zabrane od nas wszystkich, bo ja liczyłem na to, że one właśnie w bardzo mocny sposób zasilą temat służby zdrowia i że dostaniemy specjalne pieniądze po to, żeby w tych szpitalach, w szpitalu radomskim wreszcie to, co pan radny powiedział, wymieniać sprzęt, wymieniać łóżka, wymieniać pościel, bo jak wszyscy wiemy, te warunki są często takie trochę uwłaczające. A jeśli chodzi o budżet, nasz radomski, mnie się z, z założenia nie podoba budżet, w którym mamy taki duży deficyt. Bo proszę zauważyć, że od kilkunastu lat rok w roku zadłużamy miasto i dopóki takich kwotach będziemy to miasto zadłużali, to mi nigdy budżet tego typu nie będzie się podobał.
Czym to może skutkować ekonomicznie?
No, może to skutkować generalnie ekonomicznie, może w tej chwili niczym, ale my musimy mieć świadomość, że rzeczywiście zadłużamy nasze dzieci, zadłużamy nasze wnuki, zadłużamy nasze miasto i będziemy musieli wcześniej czy później to spłacić. I wtedy okaże się, że na inwestycje pieniędzy jest bardzo mało, bo gro pieniędzy będziemy przeznaczali na spłatę długu.
Panie radny, kilkadziesiąt milionów złotych, tak, kosztuje nas spłata tego długu.
Tak jest.
Dług przekroczy już miliard złotych. Do czego my dążymy?
No, idziemy w bardzo złym kierunku. No, ja mam nadzieję, że kiedyś to się zmieni, tak, bo miasto nie może się już więcej zadłużać. Zresztą mówimy tylko o długu budżetu miasta, ale popatrzmy na spółki miejskie, gdzie ten y, dług miasta jest tak, tak naprawdę ukryty, tak, bo jego się nie wykazuje y, w pozycji budżetowych, y, które zatwierdza Regionalna Izba Obrachunkowa. Także no, no, nie, nie jest dobrze. Za chwilę nam braknie pieniędzy na jakiekolwiek inwestycje, tak? No, tutaj byliśmy oskarżani o to, że nie chcemy pomóc w uzyskaniu wpływów do budżetu miasta Radomia, ale ja powiem, o co tu chodziło. Chodziło o to, żeby podnieść mieszkańcom podatki od nieruchomości, żeby podnieść mieszkańcom podatki za gospodarkę odpadami, a my na to się nie godzimy i, <clears throat> i dlatego w takiej sprawie nie pomogliśmy. Mogliśmy rozmawiać o tym, żeby poszukać oszczędności w budżecie miasta Radomia, ale nie kosztem mieszkańców Radomia, bo mieszkańcy już mają naprawdę bardzo duże obciążenia z tym związane. Zresztą woda w tej chwili została podniesiona, nikt o tym głośno tak nie mówi, ale mieszkańcy, ponieważ Rada Miejska na to nie ma wpływu, no to wodociągi miejskie podniosły koszty wody.
Pan zgłosił jedną poprawkę do budżetu. Czy została ona uwzględniona i czego dotyczyła?
Tak, ja uważam, że lotnisko radomskie jest naszą nadzieją i po to, żebyśmy, żeby ono funkcjonowało, żeby wokół niego rozwijały się firmy, żeby firmy już istniejące mogły w łatwy sposób mieć dostęp do transportu. Po, po, po to, żeby, po, po to chciałbym, żeby zabezpieczyć pieniądze na promocję naszego lotniska. Jest to hasło fajne, latam z Radomia. Tak, na razie część osób, które nie była na lotnisku, traktuje to lotnisko prześmiewcze, a nie ma z czego się śmiać, bo to jest naprawdę bardzo piękne lotnisko i musimy tym wszystkim ludziom pokazać, że warto z Radomia latać, że warto tutaj przyjechać na to lotnisko, bo jest to lotnisko komfortowe, dużo lepsze niż lotnisko, które z, czy z którym konkurujemy na Mazowszu.
Panie przewodniczący, jeżeli dobrze zrozumiałem pana wcześniejszą wypowiedź, zgłosicie państwo kandydata na prezydenta miasta. W takim razie coś musi wam nie odpowiadać w obecnej polityce miasta.
No to y, rozmowa naprawdę na, na długie godziny, co by można było pozmieniać.
Aż tak dużo jest tych rzeczy?
E, tak, bo generalnie ja uważam, że dzisiaj ogromna większość polityków, szczególnie tych, którzy żyją z polityki, jakby zapominają o jednej rzeczy, że najważniejsze są te przychody do miasta, bo jeśli nie będzie do miast, do budżetu generalnie, czy to mówimy o budżecie państwa, czy o budżecie miasta, jeśli tych przychodów nie będzie, to i nie będzie również z czego wydawać, bo dzisiaj tym wszystkim osobom bardzo fajnie się wydaje, tak? Tu trzysta, tu dwieście, tu pięćset, tu wyprawka, tu odprawka i tak dalej, ale żeby się to wydawało, i to jest bardzo fajne, popularne dla polityków, ale żeby było z czego wydawać, to trzeba się zatroszczyć, żeby były wpływy do tego budżetu. I proszę zobaczyć, że tych działań jest tutaj jakby stosunkowo mało. Wszyscy oczekują, że przyjedzie e, jakiś pan poseł, przyjedzie e, jakiś pan marszałek, przywiezie nam jakieś pieniądze z Warszawy. I to jest okej, tak? My musimy przesunąć znacznie pieniądze, które są dla samorządów, żeby one dostawały, żeby samorządy dostawały więcej jak gdyby z urzędu tych pieniędzy, ale oprócz tego zatroszczyć się o to, żeby rozwijał się lokalny biznes, żebyśmy ściągali tutaj nowych inwestorów, żebyśmy tworzyli miejsca pracy. A w ostatnim okresie czasu no, wydaje mi się, że nie mamy się specjalnie powodów tutaj, nie mamy się czym szczycić.
Niestety musimy powoli kończyć, więc ostatnia kwestia. Czy chcieliby panowie powiedzieć coś naszym słuchaczom przed świętami, pan przewodniczący?
Oczywiście no, tradycyjnie chcielibyśmy życzyć wszystkim zdrowych, spokojnych świąt i szczęśliwego nowego roku, żebyśmy znacznie, ja bym osobiście chciał, żebyśmy w trochę bardziej miłej, sympatycznej atmosferze mogli funkcjonować, żebyśmy skończyli z tymi wojenkami polsko-polskimi, bo one naprawdę niczemu nie służą.
Pan radny?
No, jeżeli chodzi o te wojenki, panie redaktorze, no to widzimy, w jaki sposób to się odbywa. Osoby, które do tego doprowadzają, muszą się liczyć z tym, że zostaną kiedyś pociągnięte do odpowiedzialności, ale dzieje się bardzo, bardzo źle. Przejęcie telewizji w sposób nieuprawniony, konstytucjonaliści się wypowiadają, a już kuriozum to są wypowiedzenia wysyłane pracownikom mailem. Jak każdy wie, pan przewodniczący jest przecież przedsiębiorcą, wie, że mailem nie można pracownikowi wręczyć wypowiedzenia. Jest to złamanie wszelkich standardów i właśnie tutaj będziemy ponosili koszty tych odszkodowań, bo przecież ci ludzie powygrywają w sądzie. Ale już politycznie kończąc, życzę Państwu zdrowych, spokojnych, radosnych, rodzinnych świąt, żeby przy stole wigilijnym nie było polityki.
Czyli tak,
U mnie już wszystkim zapowiedziałem, że nawet jednego zdania nie możemy rozmawiać o polityce, bo to są święta rodzinne, trzeba rozmawiać o tym, o rodzinie, trzeba je spędzić po prostu miło, a polityka do miłych rzeczy nie należy.
przyłączam się do życzeń obydwu panów. Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszymi gośćmi byli dzisiaj pan Cezary Brymora, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pan Dariusz Wójcik, dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Łukasz Nogaj, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.
Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na twoje życie. Mocna rozmowa.